Dzień dobry. Jak ja się za Wami stęskniłam. Słuchajcie, zmian trochę jest. Na razie jestem w dobie przygotowań. Mam pomysł taki, że jeżeli przyjdzie klientka, to pierwsze co zrobię, zmierzę jej temperaturę. Może nie wie, jaką ma temperaturę, to się dowie. No więc na dzień dobry ta temperatura, a później zapraszam klientkę do łazienki. Troszeczkę zmian w tej kwestii, ponieważ przygotowałam takie chusteczki wiszące na szafie, którymi można sobie otworzyć bezpiecznie drzwi i nacisnąć przycisk światła. W łazience trochę zmian. Jest nowa bateria bezdotykowa i dozownik też bezdotykowy na mydło. Wystarczy tylko przyłożyć rękę, ta-da-da, ta-da-da. O, reszta oczywiście bez zmian, tak, jednorazowe ręczniki i tak dalej. Słuchajcie, no i jak już tak wymydlimy te 30 sekund ręce, to zapraszam na górę. Na górze czeka na nas płyn do dezynfekcji, który oczywiście jest normalnym produktem w gabinecie kosmetycznym, używany na co dzień. No dziś mogą go używać również moje panie. Tak więc na stoliku stoi płyn do dezynfekcji. Będziemy sobie dezynfekować ręce, co by jak się tu złapiemy, czy gdzieś indziej, wszystko było bezpieczne. Słuchajcie, to wszystko jest w dobie przygotowań. Nie ukrywam, że strasznie tęsknię za swoją pracą.